Siemano, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Zbiór rozwiązań nierówności x plus 3 moduł jest większy od 4. Jest przedstawiony na rysunku. Dobra, rysunków nie mamy. Sami je stworzymy. I teraz tak, x plus 3 to może być albo tą samą liczbą wartość bezwzględna, albo liczbą do niej przeciwną, tak? Czyli minus i to w nawiasie. Dobra. I teraz tak, tu mnożymy razy minus 1 obie strony. Pamiętamy, że zwrot od razu się zmienia. 4 razy minus 1 minus 4. A tutaj minusika się pozbyliśmy przed nawiasu, więc opuszczamy nawias bez konsekwencji. Trójeczkę przerzucamy. Minus 4, minus 3, to jest minus 7, bo obydwie są na minusie. Dobra, a tutaj trójeczkę przerzucamy i jest 4 minus 3, czyli x muszą być większe od jedynki. Zaznaczamy sobie na ośce jedynkę, większe to t, kółko nie zamalowane, bo zamalowane byłoby, gdy byłoby większe bądź równe, o, gdyby tak było, ale nie jest, więc nie pisze się w rejestr. Minus 7, aha, to minus 7 będzie po tej stronie, troszkę to tak nie frasobliwie narysowałem i niezamalowane kółeczko też, bo jest tylko mniejsze. No i to jest ten przedział, tak by wyglądał ten rysunek. A drugi sposób, jaki jest na rozwiązanie tego, no przekształcamy sobie ten moduł do postaci x minus minus 3. Dwa minusy dają plus, więc tak naprawdę nic się nie zmieniło. Cały czas mamy to samo równanie. I teraz minus trójka zaznaczamy i 4 w prawo i 4 w lewo. Mają być wartości większe niż o 4 oddalone, czyli tu by było, przepraszam, tu by było 1 i w tę stronę, a tu by było minus 7 i w tę stronę, bo mają być oddalone dalej niż o 4, co nie? A jakbyśmy wzięli minus 3, minus 2, to jest o 1, więc te nie są. Do 0, tu by było 0, co nie? To jest o 3 oddalone, minus 3 do 0 jest o 3, a ma być więcej niż 4, dlatego w tych punktach 1 minus 7 jest centralnie o 4, dlatego są kółka niezamalowane, że to jest od tych punktów, ale bez tych punktów. Jakby były zamalowane, to z tymi punktami. W tym odcinku to tyle. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania maturalne rozwiązywać, aby zdali wyśmienicie maturę na 100%. Co więcej, zapraszam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie radzić z tego typu zadaniami. Co więcej, zapraszam Was do podsyłania komentarzy tutaj, do komentowania tego odcinka. Napiszcie, co się podobało, co się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne dla Was, czy coś nie do końca zrozumieliście. Na każdy taki komentarz z chęcią odpiszę. Ale możecie też pisać jakiekolwiek komentarze. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia z bereźniaczki małe. Wy tutaj już wiem, że tam się coś w głowie kręci. A za najbardziej oryginalne i kreatywne komentarze serdecznie wam... Gdzie się patrzysz? Nie patrz się na mnie. Nie, nie, nie patrz. Nie podglądaj mnie. Serdecznie wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejka, hejcia, ja!